Górnik po bardzo ładnym strzale zdobył prowadzenie i musieliśmy szybko, szybko zareagować. Na szczęście byliśmy dzisiaj bardzo skuteczni przede wszystkim i dosyć szybko opanowaliśmy sytuację na boisku. Potrafiliśmy na te ataki Górnika odpowiedzieć i wyrobić sobie już w pierwszej połowie taką przewagę, że mogliśmy w drugiej spokojnie mecz kontrolować. I tyle. No, najważniejsze dla nas są te trzy punkty. Wiadomo, że to już jest końcówka, że i presja, i, i siły, to wszystko jest na, na, na można powiedzieć, granicy wytrzymałości. Najważniejsze, żebyśmy w niedzielę szybko, teraz się szybko zregenerowali i w niedzielę w ostatnim meczu zdobyli kolejne trzy punkty i upragnione mistrzostwo. Dziękuję.
Mój komentarz. jeden sześć. Porażkę biorę na siebie. Nie tak to miało wyglądać. Dziękuję.
Zapraszam teraz Państwa do zadawania pytań. Proszę o zgłaszanie się. Ja podejdę z mikrofonem.
Ja chciałem, panie trenerze, pan wybaczy, jak najpierw do trenera Dankowskiego, tutaj panie trenerze Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza, chciałem pana zapytać, żeby pan rozwinął tę myśl, bo dzisiaj to, co Górnik grał momentami w obronie, to nie przystoi drużynie o takim dorobku. Nie wiem, czy pan też tak uważa.
Nic nie będę tutaj rozwijał. Po prostu trzeba to zobaczyć na spokojnie. Rozwinąć mogę tylko tyle, że zaczęliśmy dobrze, skończyliśmy bardzo źle.
Pana trenera Macieja Skorży, panie trenerze, pan uważa, że ten Górnik, tak grający Górnik, jak dzisiaj słabo grający, bardzo słabo, był najłatwiejszym rywalem Lecha w rundzie zasadniczej, w tej drodze po mistrzostwo, która się zaczęła gdzieś tam w Warszawie, a, a w niedzielę kończy się w Poznaniu?
Znaczy wie pan, no, patrzycie państwo wszyscy przez pryzmat wyniku, natomiast obraz gry był momentami taki, że to Górnik miał przewagę, że to Górnik atakował, że to Górnik też stwarzał sobie, sobie sytuację, także ja w tej chwili nie odpowiem panu, czy, czy tak było, jak pan uważa.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dzień dobry, Kasper Merk, Radio R M F. Do pana trenera Skorży. Uważa pan, że, że ta sytuacja, trzy punkty przewagi meczu siebie, to już jest taka sytuacja nie do zaprzepaszczenia, że, że, że już jesteście w ogródku, już witacie się z gąską, mówiąc tak obrazowo?
No wie pan, jesteśmy bardzo blisko, ale jeszcze nie postawiliśmy kropki nad i. Musimy to zrobić w niedzielę, dopóki piłka w grze, jak to się mówi, wszystko jest możliwe i no mocno wierzę w to, że nie wypuścimy tej szansy z rąk, bo jest ona bardzo duża, jesteśmy bardzo blisko tego mistrzostwa, ale mm, Wisła Kraków na pewno To jest drużyna, która ma swoje atuty, która też będzie chciała jak najlepiej zagrać w Poznaniu i musimy temu stawić czoło.
Panie trenerze, pańskim zdaniem to, co dzisiaj Lech pokazał, ta rzeczywiście bardzo wysoka skuteczność, na początku były cztery strzały, cztery gole, to jest optimum w ofensywie, o które panu chodziło, to jest to, co Lech osiągnął, do czego pan dążył. I jeszcze pytanie dotyczące Zaura Sadajewa. My tak między sobą rozmawiamy, że właściwie jeżeli pana będziemy chwalić za różne rzeczy, a wygląda na to, że tak, to, to chyba rozwój Sadajewa będzie jedną z takich najważniejszych rzeczy. Jak pan widzi jego dalsze losy w Lechu?
No ja bym bardzo chciał z Zaurem dalej współpracować. Jest to zawodnik, z którym coraz lepiej się rozumiemy i drużyna coraz więcej ma korzyści z jego gry. Natomiast jak się sprawy potoczą, to nie zależy tylko od Lecha, to również od klubu Zaura, od samego Zaura, który też pewnie ma swoje plany. Ja bardzo często rozmawiam z nim na ten, na temat przyszłości, ale on sam nie potrafi jeszcze określić się, jakie ma plany, także myślę, że w przeciągu najbliższych dwóch tygodni ta sprawa się rozstrzygnie.